Revix Beat Production.
Lil Kacpi, druga nuta dwa tysiące dwadzieścia dwa. Yo, yo, let's go. Tak, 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 miejski rap. Krap. Wychowałem się na blokach, yo, yo. Prześladowali mnie w szkole, o. Prześladowali mnie za oknami, ej, o. Brali do plecaka i szczali na kałacha, o. Śmieli się, że piję kubusia. Żyłem na bloku, yo, yo. Wychowałem się na blokach, skrap. Moja mama była chora i było ciężko, o, o. Ale teraz co? Jestem w gangu, yo. Teraz jest, teraz ja się z nich śmieję, yo, yo, bo jestem kozakiem. Pewnego dnia wstałem skrap i zacząłem na śniadanie, a powiedziała mi mama, who's your daddy, a jej na to, że tamte manetki, yo, skrap, skrap. A teraz jestem ziomkiem, jestem koksem, jestem kurde nie wiem, no. Jugosławskie kurczątko kotom, yo, ech, ech, let's go! dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Revix Beat Production.